Wiem. Kolejny odcinek. Tym razem co mogę robić? Kurna, skończyłem się. Nie wiem, trafię w poprzeczki. Pięć strzałów, ile poprzeczek trafię, kurwa.
Może byś opanował swoje emocje trochę.
Dobra, dobra. Kurde. Troszkę strzeliłem. Troszkę strzeliłem. Ale? Ale nie wiem co. Nie, puszczaj, tu stój. Tu stój. Ua!
Dawaj już. No walże już, bo się...
Kurde, a brameczka ładna. Przyznaj, że brameczka ładna.
No.
No, masz farta.
Strzelaj!
Teraz mogę tylko trafić trzy. I za trzy trzeba trafić. Kurde. Może się znowu nie skończyło tak, że tam wywalę. A potem razem do szkoły. To co to jest?
O, no to szkoła.
A to jest ta twoja zerówka?
No, na górze jest żarówka, a na dole jest jadalnia. Na górne szyby są od żarówki, a dolne od jadalni, no.
Szykuj się na powrót do zerówki.
Dawaj! Robimy im niespodziankę na początek roku szkolnego.
Będą mieć swoją piłkę.
No, będą mieć własną piłkę. Jeszcze nie płaci... Nie będą za nią płacić. No, nauczyciele będą płacić za to. Bo był lekki problem z daniem tam piłki, więc zdecydowaliśmy się na coś innego. Dzisiaj każde dziecko dostanie piłkę.
Od Antka. <laughs>
No, zapomnij, ty masz więcej piłek.
Kupiłam siedem piłek tylko tam.
No, siedem piłek.
A nie, czekaj. Mam ich ze sto.
No! Więc sto dzieci możesz obdarować. Albo dziewięćdziesiąt dziewięć chociaż.
O kurna, nie było.
No niestety.
Koniec nagrywania.